Pierdzi shop.
Clap if you feel safe.
Pussy. Witam Was, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w mojej rodzinie z 8 simami, których stworzyłem razem z moimi znajomymi z obozu pływackiego. Więc zapraszam. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy ciekawego. Więc tak, to jest Marysia. O, gdzie uciekasz? Boże, co tu się dzieje?
He's escaping! The killer is escaping! Help!
Pierwsze 3 sekundy i już się dziwnego coś wydarza. To jest Marysia. Marysia właśnie jest przestraszona.
I don't feel safe. Clap if you feel safe. Oh. No one. <laughs> Well.
Co? On coś wrzeszczy na mnie. Marysia tak ma tutaj aspiracje kulturysty. Pracuje jako sportowiec. Takie ma umiejętności. Jest ogólnie taka historia, że była ona w małżeństwie z Mateuszem i była zaręczona z Janem Rogożem. Wszyscy się rozwiedli i zerwali zaręczyny między sobą, więc taka no historia. Jeszcze w międzyczasie Karolina Łucja z Marysią miały romans, ale też coś im chyba nie wyszło. Ogólnie jakby jedyną lubianą simką jest Magda the Kot, która tutaj oto sobie siedzi. Magda jest bardzo lubianym kotem. Teraz akurat chyba jest chora, bo coś ma jakieś takie latające coś wokół głowy. O mój Boże, Bartek zepsuł komputer. Ja nie mogę. Bartek miał być sprzątaczką naszą, ale zatrudnił sprzątacza, służbę. Znaczy no tamten sprzątacz nam sprząta, a on sobie całe dnie gra. Ogólnie to jest pokój Bartka. Tutaj siedzi Karolina Łucja, która jest wilkołakiem, a właśnie, a Marysia jest syreną i musi się nawadniać, bo inaczej wyschnie jej pussy. Pussy. Więc tak, Karolina jest wilkołakiem i potrafi gryźć ludzi. I chyba jeszcze nie potrafi ich zabijać. I w ogóle nie wiem, czy wilkołaki mogą jakby zabijać ludzi, ale byłaby to fajna opcja. Ja, będąc czarownicą w ogóle już na bardzo wysokim poziomie, chyba mogę zabijać ludzi.
Ale sam nie wiem. Mogę na pewno ich przywracać do życia. W sensie duchy mogę jakby przywrócić do życia. Mateusz jest duchem i jednocześnie jest wampirem. W ogóle Mateusz ze wszystkimi z domu, oprócz naszej sprzątaczki i Magdy, ma bardzo złe relacje. No jest taki nielubiany, co jakby nie jest odzwierciedleniem oczywiście rzeczywistości, bo wszyscy lubią Mateusza, bo Simsy są oddzielną po prostu częścią świata, jakby one nie odzwierciedlają naszej rzeczywistości, ale w tym uniwersum Mateusz jest bardzo... Skąd Karolina się tu wzięła? Przecież jej tu nie było. Karolina jest jedyną osobą, która jest człowiekiem w tej rodzinie. A, no i Bartek też jest człowiekiem, ale o tym zapomniałem. O, jeszcze Janek przyszedł. Jan Rogusz. Jest kosmitą. Cały czas prawie chodzi jako kosmita, dlatego ludzie wokół niego się go boją i jedynie ze mną ma jakieś dobre relacje. A to ta Natalia Pierdzishop to jest nasz real life enemy. Uwięziliśmy ją tutaj w tym pokoju za moją łazienką. O tutaj. I ona tutaj zmarła, bo nauczyłem się takiej klątwy, która zabija simów. Nie wiem, coś tutaj dałem i ona po prostu umarła z wycieńczenia, więc fajnie. Mateusz bardzo właśnie chciał się dojść do tego poziomu bycia wampirem, by zabić właśnie Natalię, ale niestety w procesie zmarł. Poszedł coś tam do tego świata z wiejskiego życia i go zjadły króliki. O mój Boże, nawet nie wiedziałem, że da się lustro.
Hi, I'm Renata Bliss and I'm your freestyle dance teacher.
Okej. Karolina tutaj ćwiczy. W ogóle ona ma przepiękny strój codzienny, tylko że przez to, że ona prawie cały czas tylko siedzi na siłowni, to nie ma czasu go nosić. O, proszę bardzo, jak pięknie. Karolina została stworzona jako prostytutka, nie jako człowiek. A ja jestem czarownicą taką w takim stroju, jakby tylko cały czas w tym chodzę. Mam inne stroje przypisane, takie normalne, ale jakby nie wiem dlaczego, ale nigdy się w nie nie przebieram. Tylko do spania się przebieram w piżamę. Czy ja jestem w ciąży? Nie. Nie wiem dlaczego tak dziwnie chodzę. Wszyscy simowie strasznie zgrubli. I mi się wydaje, że to jest przez to, bo jakby ja codziennie robię wielki gar po prostu makaronu z serem i my tylko w kółko to jemy. W ogóle wczoraj był strasznie dziwny dzień, bo jakby nasza służba zaczęła robić pranie, jak ją zatrudnił Bartek, a Bartek jest niechlujny, czy coś takiego. Niechlujny i jak on się przebiera, to zostawia taką wielką stertę ubrań wszędzie. Na początku, jak nie mieliśmy pralek, to wszędzie po prostu były sterty ubrań. No i teraz ta służba ciągle robi pranie.
Tylko że nie wiem, dlaczego mam jakąś niby złą pralkę. Cały czas jest pożar. W sensie jakby ta łazienka to cały czas jest po prostu wszystko spalone. Karolina Łucja ma taki pokój, ale glamour. Tylko że jak się ma, cały czas jest w tej furii, tej wilkołaczej, no to sobie drapie wszystkie meble i później wygląda to jak śmietnik. I myślę, że już wszystkich przedstawiłem. Mateusz chce pić. Wypije sobie ze służby. Mi się też wydaje, że właśnie przez to wszyscy go nie lubią, bo jest jakby bardzo mało ludzi w okolicy i musi on pić z ludzi w domu. Więc na przykład jak była Natalia, no to pił z Natalii, ale niestety ja zabiłem Natalię i też coś był jakiś problem, że Natalia była cały czas śmierdząca i brudna i Mateusz nie chciał pić z Natalii krwi. Dobra, koniec tej zabawy. Pozbądź się, czy to jest niegotowe? Kto tego nie dogotował? Ja nie mogę.
Karolina.
Kurde, ty to jesteś. O Boże. Manabu. Biedny Manabu, Mateusz go zjadł. Flirtuj z simem o imieniu Manabu. W ogóle to jest urna jakiegoś czarodzieja, którego byliśmy w tym takim miejscu magicznym, tam to tak się czaruje, pierdzi i śmierdzi. Gadaliśmy z nim o jakichś zupach i nagle on umarł, więc no. O nie, Mateusz zepsuje Bartkowi komputer. No cóż, Mateusz chyba nie lubi Bartka, tak mi się wydaje. Ło, oni najgorszą mają relację, no. Mój Boże, Magda, z tą wszystko okej. Magda jest moim chowańcem, czyli że jakby mogę, jakby ona mnie ochrania przed jakimiś tam rzeczami. Zostanę w domu i wezmę Magdę do lekarza. A właśnie, jeszcze nasze zawody. To Marysia jest sportowcem, Janek jest naukowcem, Karolina jest lekarzem, Bartek jest biznesmenem. Wszyscy mają chyba drugi poziom. Ja jestem jakimś influencerem, tylko że mi ta w ogóle kariera nic nie idzie i zarabiam tak mało kasy. I jakby tutaj piszę, że 26 na godzinę i niby pracuję 2 godziny, ale jakby jak przychodzę do domu, to i tak dostaję tylko 26 simoleonów, więc nie wiem, jak to... Karolina, może się ubierz? Bardzo mnie to rozkojarzyło. O czym ja? Aha, mówiłem o tym, że bardzo mało zarabiam w tej pracy. Też mam po całym domu jakieś zdjęcia Magdy, bo Magda też jest influencerem. W ogóle ona ma najwięcej obserwujących i najwięcej zarabia z nas wszystkich w tym domu. Jakby ona zarabia na przykład 500 simoleonów. O Jezu, Magda. Dobra, biorę Magdę do weterynarza. Jezu, ale mam strój. Mówiłam, że się nigdy nie przebieram i w końcu się przebrałem.
Dzikie densy jeszcze przed wyjściem. Ja po prostu kupię batony na zdrowie. Daj smakołyk od weterynarza. Zobaczymy, czy to cię wyleczy, dziewczyno. O. W ogóle Magda ma przepiękne stroje. Ma takie sushi z taką czapką. Ojeju. Dobra, idziemy do domu. Bam, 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 bam. Jezu, ale mnie przestraszyło to. Nie wiem, coś się tak jakoś nudno tu dzieje. Nic się nie dzieje. Nikt się nie pali. Lubi miksologię. No nie wiem, tak. Jak ona ma być stripteaserką, to musi lubić pić alkohole. Gdzie tu jest muzyka? A tu. W ogóle to radio cały czas się psuje. O, czy może tańczyć? Zatańcz. Zobaczymy twoje kocie ruchy. O, w ogóle Karolina jakby miała być kobietą kot. Dlatego jest stripteaser. Kupimy im jakiś lepszy, kurde, ten radio. Zadowolona jesteś? Włącz hip-hop. O, tak może tańczyć. O, tu jest urna Mateusza. Przy wejściu sobie tutaj siedzi. O, <gasps> czy da się zrobić podwodny? O. <laughs> Co tu się dzieje? Jezu, ja nie mogę. Ja wolę Natalię mieć w domu. Tutaj, jak widzę, że ona nas nie straszy. Jak patrzę na to, jak ona śpi, to mi się tak chce spać. Boże. A chyba usnę aż tutaj w tych Simsach. Dobra, przyspieszamy czas. Jak wszyscy wrócą z pracy, to zaczniemy coś robić.
The avocado, guacamole, guac, guac.
Okej, Jasiek wrócił z pracy. Nie wiem, ile zarobiliśmy, ale dużo wszyscy zarobili. Jasiek 369, Bartek 176, Marysia 152. Był pożar w ogóle, bo śmierdziała taka jedna roślina i stwierdziłem, że ją podpalę i zobaczę, co się stanie, ale się zrobił pożar i spłonęła. Karolina zrobiła 144 simoleony. I to chyba wszystko. Ale czemu mam takie obrzydliwe buty pod tym wszystkim? Pod tą moją szatą mam takie jakieś czerwone trampki. Ja już nie wiem sam. Wszyscy jedzą tam na dole. W ogóle nikt nie usiądzie obok siebie. Tak się wszyscy nienawidzą w tym domu. Ja z Bartkiem mam najlepsze relacje. Karolina też z Bartkiem mają dobre relacje. Karolina z Karoliną miały jakiś chyba romans, ale tak to prawie jakby się nie znały. Marysia, no to ma najlepsze ze mną relacje. Wszyscy mnie lubią, oprócz Mateusza. Janek też mnie najbardziej lubi. Z tego domu, oprócz sprzątaczki, to wszyscy mnie lubią chyba.
To jest dziwne. No Karolina mnie też nie lubi. Bartek no to mnie lubi, no oczywiście, kto by miałby mnie nie lubić. Karolina najbardziej lubi Bartka, później mnie i Marysię. W ogóle nawet nie wiem, skąd oni jakby poznali tych innych simów, bo jakby oni nie wychodzą nigdy z domu. Ja najbardziej lubię Bartka, później Karolinę, Marysię, Magdę. Magdę wszyscy lubią. Nawet Mateusz. Mateusz ma bardzo fajny pokój. Ja tu siedzę. Czemu ja siedzę i się patrzę, jak on śpi? What the fuck? Aha, ja oglądam telewizję. Mhm. No wspaniale oglądam, bo nawet się na nią nie patrzę. Tylko patrzę się na Mateusza, jak sobie gra. <gasps> Mateusz mógłby być streamerem. Streamer gier. Będzie na wieczorne godziny pracował.
Yo, thinking out loud. I must have about a million on me right now.
Wow.
And I ain't talking about that Lil Wayne record. Still a highest selling female rapper for the record. Man, this is 65 million single sold. I ain't gotta come.
<gasps> Marysia miała koszmar, w którym utknęła w basenie bez drabinek. <laughs> O mój Boże, śmieszne to jest. Jakoś nudno tu. Oni wszyscy mają swoje skutery wodne, więc myślałem, że możemy się wybrać wszyscy na wycieczkę z skuterami wodnymi. Pływaj na... Pływaj na... Wszyscy będziemy pływać sobie w nocy. Jest smutny, biedny. Sens życia, nie ma sensu życia. Wszyscy sobie będą fajnie tu jeździć. O, co to jest? Czemu Jasiek jakby on sunie po wodzie? A coś się zepsuło. <laughs> Jak się tak wyzumuje, to nie widać tych, ale dziwnie. Jest ciemno, w ogóle nic nie widać. Jeszcze jakiegoś delfina przejadą. Kogo tu jeszcze nie ma? O mój Boże, ja to kurde jestem. Gdzie ja idę? Tańcz. Wszyscy będą tu jeździli, a ja będę sobie tańczył sam w pokoju, no. Mądrość. Ktoś się w mój rower wpakował. Bartek, ja nie mogę. Teraz nie wyjedzie stąd. Fajnie sobie jeżdżą. A ja idę sobie po wodzie, no. I co teraz? Ok. Czemu ja nie potrafię normalnie, kurde, dojść? Ja nie mogę. Ale jestem, kurde... Będę sobie w łodzi jeszcze pływał sam. <sighs> Żegluj. Czy ja próbuję łodzią dopłynąć tam i wsiąść na tego... Ja... Tylko że nie mogę, bo wszyscy tutaj sobie jeżdżą. <gasps> Ja nie mogę. <gasps> Jeszcze ktoś we mnie wpłynie i utonę. Zobaczymy, co się stanie. Może coś wybuchnie. Może ktoś umrze w końcu. Bartek.
Ok. Co tu się kurde dzieje? Dobra, Bartek się zgliczował w naszym płocie. A Mateusz... Jezu, Mateusz to jest kurde jak małe dziecko. Wszystko mu nie pasuje. A Marysia ucieka po coś. Ona się pewnie boi Mateusza. Bo on jest wampirem. No więc niestety Marysiu, ale Mateusz sobie z ciebie wypije krew. W ogóle Mateusz ma takiego królika w środku, bo umarł przez te króliki. O nie, no zepsuły się, kurde, sprzątnij. I kontynuuj to jedzenie. Ktoś tutaj chyba się zepsuł. Jasiek się zepsuł. Może Jasiek byś sobie idź spać może jeszcze, bo ty jesteś naukowcem. Więc dla ciebie będzie dobre to pójście spać. Ja nie mogę... Co się Marysia dzieje? Czy ona zepsuła toaletę? Czemu Marysia by na nią krzyczała? Biedna Magda. Ja tutaj naprawię tą toaletę moją magią. Ja śpię na tej łódce. Ja nie mogę. Nie. Teraz nie mogę wyjść z tej łódki. A tam impreza taneczna się robi.
Yeah, they know what this is. Yeah, it is the business. I pull up in that Porsche, but that ain't the Rossi. Pretty bitches only could get in my posse.
O nie, Karolina się będzie zamieniała, no. Będzie się zamieniała w wilkołaka. O. Biedna Karolina. Spróbuj odzyskać kontrolę. O. I super. Napraw to. Ale dzisiejszy dzień jakiś strasznie nudny. Nie wiem, może jak to wyedytuję, to będzie jakoś ciekawiej, ale chyba był najnudniejszy czas w ogóle w tych Simsach. Nie wiem dlaczego. Mogę podpalić go, albo podpalę kosz. Infernacja. Czy ja się zaciąłem na tej łódce? Zresetuj obiekt. Umyj się. I podpal tam sprzątaczkę. Karolina śpi, może lepiej. Karolina łódce podrapała Karolinie łóżko. Prawie wszystkie łóżka były podrapane. Co się Mateuszowi dzieje? Ja nie mogę. Mateusz to jest, kurde, nie lubi tańca i sobie zatańczy sam. A może wytrzy moje siki. Idź Mateusz, posprzątaj moje siki. O, Karolina sobie przyjdzie potańczyć do bardzo fajnej muzyki. Ja też przyjdę potańczyć. O nie, Jasiek musi iść do pracy szybko, budź się. Co ja tu... Co Karolina, ty tutaj robisz? Podepcz. Później to wywal wszystko. A ja sobie zbiorę cały plon, bo mi urosły mandragory. Powielanie.
Jezu, Mateusz.
On tu zepsuł, on cały czas psuje ten kibel. Musisz go naprawić teraz, przepraszam bardzo, napraw. No nawet służba już narzeka na śmieci. Wydaje mi się, że to na dzisiaj koniec. Jakby, nie wiem, strasznie jakoś nudno. Jedyne ciekawe rzeczy to robi Mateusz, czyli psuje wszystko dookoła. I to, że ja nie mogłem wsiąść na skuter wodny. I jeszcze ciekawszą rzeczą było to, że Bartek się zaciął w naszym płocie na skuterze wodnym. To mnie rozśmieszyło najbardziej. I to chyba wszystko w tym odcinku dzisiejszym. Więc no. Więc do zobaczenia. Pa, pa.